Aro. Aro prawa. Brawo.
No jutro, jutro na pewno fajny sparing. Mocny rywal.
Mm.
Też jeszcze jak grałem w Zagrzebiu, to też graliśmy z nimi eliminację Ligi Mistrzów. Budiczek poszedł i odleciał.
Brawo Rybciu! Brawo Mike! Aro! Aro prawa! Brawo! Same słupki. Dobra, meczowo niech będzie, meczowo, nie?
Meczowo?
Staniesz na chwilę?
Meczowo, meczowo.
Come on, show me. Poland World Cup final.
Dziku nie dopuści, ale, ale jestem w gotowości jak coś. Wcinka, wcinka.
Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah.
Pierwsza.
What will be?
Will be uh, Harry Kane, top left corner.
Okay.
Mamy to?
Mamy.
Left corner. I, I will score and finish. Okay, top left.
Top left, top left.
Risk, full risk. Hey, referee.
Oh!
Ej.
Hey, mind games. Oh!
Dawaj, najstarsi pierwsi.
O!
O! Opa!
Brawo!
Opa.
Kajtek, a ty wygrywa wysyłasz to nagranie Arielowi.
Wow!
I oj!
I think...
Czekaj. Time fault or what? Brawo!
Muszę mamie pokazać, bo moja mama ogląda.
Masz karnego, nie? Wystarczy, nie? Wcinkę. O!
O, o.
Jedna na milion. O! Aj!
Ajajaj! Dziękuję, do widzenia.
Oj, przyjęcie fajne.
Smacznego!
Dobra.
Powiedz do kamery, gdzie się wychowywałeś. Powiedz.
S T F Champion.
Nie.
Piłka na Ursynowie.
Będzie trzy czy nie będzie trzy?
Zobaczymy. To jest mój ulubieniec, więc postawię, że będzie.
Dobra.
O kurwa.
Akurat przy tym nic, nic nie mógł zrobić. Postawiłem na ciebie, byczek, nie zawiedź mnie.
Oj.
Nie szkodzi, nie szkodzi, była próba.
I'm sorry. I'm sorry, brother.
Koniec? Dobra.
Muszę nagrać tą łydkę.
<laughs> Na Liwian?
Na Oliwiana, nabitą.
A, dzisiaj olejka?
Zbliż tu na łydkę.
Ale już więcej nie mogę.
Na jeszcze bardziej.
<laughs>
Tak podejdź z kamerą.
Uuu.
Ah. Gracias.
Jak zapatrujesz się na jutrzejszy sparring, Michał?
No pierwszy sparring, tak, z bardzo dobrym przeciwnikiem, także sprawdzimy. Sprawdzimy się na tle europejskiej drużyny, powiedzieć.
Coś tam, coś tam go znacie, nie? Bo w zeszłym roku było grane już z nimi.
No tak, tak, graliśmy w zeszłym roku z nimi. Tylko że z tą różnicą, że w późniejszym tak jakby etapie naszych przygotowań przed, przed sezonem w tamtym roku.
No tak.
Teraz tak naprawdę można powiedzieć, że zaczynamy. No i co, no i zawsze lepiej grać takie sparingi. Można się sprawdzić tak naprawdę. Tyle, popracować przede wszystkim, bo, bo teraz też jest czas przede wszystkim na, na pracę, na intensywność, ale też nie zapominając o, o taktyce.
Oczywiście, dziękuję bardzo, Michał. Ale ty miałeś asystę, nie? Ostatnio z Ferencvaros. Taka pre pressing fajny poszedł i, i do Kamila wystawiona piłeczka.
Tak, tak, tak. Było, było. Kamilek Wilczek z bramką.
No.
No i jutro, jutro na pewno fajny sparring. Mocny rywal.
Mm.
Też jeszcze jak grałem w Zagrzebiu, to też graliśmy z nimi eliminację Ligi Mistrzów.
Mhm.
I, i mocny, mocny, mocny zespół. Tak więc na pewno wartościowy sparring, bo zawsze lepiej jest grać z takimi zespołami też yy, bardziej wymagającymi. I nic, czekamy. Jeszcze dzisiaj mamy jedną jednostkę.
Mhm.
Trochę przepalimy i, i jutro, jutro gramy o dwunastej.
Właśnie roz, rozmawiałem z Chrapem i mówił, że na innym etapie trochę jest przygotowań ten sparring, bo ostatnio było aż po miesiącu chyba przygotowań, nie? Byliście.
No tak, no bo wtedy yy, ostatnio mi się wyświetliło to gdzieś jakieś wspomnienie, że piętnastego stycznia chyba graliśmy z nimi ten sparring, ale no my miesiąc wcześniej już trenowaliśmy, nie?
Tak, był Wałbrzych jeszcze, nie?
Bo był, Wał, był Wałbrzych, yy, był Mundial, tak więc ta przerwa była długa, a, a teraz yy, można powiedzieć yy, jesteśmy, jesteśmy w drugim tygodniu, w drugim tygodniu treningów, tak więc na pewno, na pewno w innym momencie.
No. No.
I wtedy też ekstraklasa trochę szybciej ruszała, że praktycznie wróciliśmy po Ferencvaros, jeszcze chyba graliśmy z tym Heidenheim, wróciliśmy i, i zaraz już była liga, nie?
Tak, tak, no.
A teraz mamy do ligi jeszcze yy, chyba trzy tygodnie, tak?
No, no. No.
Zostały? No, tak więc na pewno w innym momencie, ale yy, fajnie, że, że też yy, to też nam zawsze trener mówi, że zawsze w sparingu, jak nawet gramy, to, to chcemy wygrać. Wiadomo, że gramy też z mocnym zespołem, ale, ale na ich tle chcemy zagrać dobry mecz i zobaczymy, jaki to przyniesie efekt.
Proszę, do tablicy. Stolica. Miasto na P, Phoenix.
Brawo, Majki.
Teraz łatwo mu daje. To może być gol. Tak myślałem.
Ale nagrałeś to, nie?
Nagrałem.
No i to jest pięć.
Mogę wolniej.
Co, bo, bo Michał, na strzałem, że głowa gdzie indziej.
Grzego! O! Fantazja duża.
Podała, widziałeś? Brawo, Marcel. Ho, ho.
O, jak tata.
Przyjmuję, patrzę.
Jaki
Syn starego. Syn starego Bykowskiego.
Tak, ale oni strzelają w slow motion, nie?
No ale ga...
On przyjmie, poczeka.
Ale gaz był.
kurwa.
Raz, dwa, trzy.
Dwa, trzy. Jelon!
Dobre. Brawo!
Dawaj, zaliczamy.
Dawaj, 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 tu może.
Teraz Grzegorz, to jest twoja chwila.
Zobacz Grzegorz teraz. zobacz.
Ale jak daleko stoisz?
Raz, dwa, o, za daleko.
Jo! Zadowolony.
Nie ma niedosytu, co?
Nie ma, zadowolony.